No cześć, siemanko, z tej strony Pablito i dzisiaj witam Was w mojej kuchni. Jako że to nie będzie się często zdarzało, bo w kuchni jest niewiele rzeczy, które potrafię zrobić, więc cieszcie się tym momentem i cieszcie się tym filmem, bo to naprawdę biały kruk w moim życiu.
I got a sweet tooth and strawberry hair. Be my licorice and this kind of true. And right now, I'll show you how. I'm a beauty killer.
Tak więc rzeczą, którą postanowiłem, że będzie świetnie, jeżeli to sfilmuję, będzie moment, w którym będę robił sobie kolację, a mianowicie będę robił sałatkę żydowską, która jest bardzo łatwa, dlatego też tak lubię ją robić. A wchodzą do niej ziemniaki, jajka, ogórki i cebula. Zrobimy, no i oczywiście majonez, żeby to wszystko zlepić. Być może jest to logiczne, aczkolwiek znam osoby, którym kiedyś podawałem przepis na sałatkę i powiedziały, że sałatka jest do dupy, po czym jak zapytałem, czy dodały majonez, okazało się, że nie. Więc może nie jest to aż tak bardzo logiczne. Takich rzeczy jak to, kiedy obieram ziemniaki, raczej Wam oszczędzę, bo chyba nikt nie chce widzieć tego, jak wykonuję tak pospolitą czynność i oglądać moich śmieci. Więc to przyspieszę. Oczywiście musimy obrać kartofelki i je ugotować, i ugotować też jajka, i od tego zaczniemy. Ten fascynujący moment obierania ziemniaków mamy już za sobą, więc teraz sobie je nastawię, wstawię też jajka, później to wszystko przepuścimy przez sito, pokroimy ogórki i wyjdzie z tego super ekstra masa, która jest bardzo smaczna i bardzo szybka do przygotowania. Skłamałbym, gdybym powiedział, że często robię dla swoich znajomych, bo zawsze robię tylko dla siebie.
No i dobrze, to wszystko niech nam się teraz ładnie gotuje. Oczywiście za chwilę pewnie pojawią się komentarze w stylu, że jajka na twardo powinno wrzucać się już do gotującej się wody. Ja o tym wiem, ale robię to tak i tyle. No i co? Ładnie nam się to wszystko ugotuje i wrócimy już, jak to wszystko będzie zdatne do jedzenia. Wszystko, co miało być ugotowane, jest już ugotowane, więc ziemniaki chłodzą się jeszcze na balkonie, jajka już są zimne. Więc poczekamy, aż ziemniaki ostygną i będziemy mogli wszystko to razem przepuścić przez sitko i będziemy bawić się dalej. Okej, jajka już się wystudziły, obrałem je, już tego widoku Wam oszczędziłem. Wytarłem kuchenkę, bo oczywiście wykipiały mi ziemniaki. Mówiłem, że ja w kuchni nie jestem najbezpieczniejszą osobą. I ziemniaki też już wystygły, bo przecież jest 30 marca, a na zewnątrz leży śnieg. Więc będę miał bardzo oryginalną pamiątkę. Więc już na zawsze będę pamiętał, że w dniu, w którym 30 marca spadł w Warszawie śnieg, ja sfilmowałem, jak kroję i obieram ziemniaki i jeszcze to wrzuciłem na koniec do internetu. Więc teraz wszystko to, co już się ugotowało, ja przepuszczę przez sitko. Nawet specjalnie nie staram się, żeby wyszła z tego kratka, bo i tak to później wymymłam i to i tak się wszystko zepsuje i zniszczy i będzie to wyglądało źle. Okej, teraz pokroimy sobie ogórki kiszone. <clears throat> Ale ogórków tylko trochę, bo to miało być do smaku. Tak, wiecie, trochę. I do tego skroimy trochę cebulki.
Ok, cebulka jest już wrzucona, więc sobie to trochę wymymłajmy. Gdzie jest jajko? Tak, wziąłem za małą miskę, trudno, niczego nie żałuję. Okej, miska jednak nam się powiększyła znacząco, w magiczny sposób. Teraz dodam trochę magicznego składnika, jakim jest oczywiście majonez, czyli coś, co wszystko nam to ładnie sklei. Dobrze, mam końcówkę. I teraz już ostatni składnik, najbardziej kluczowy, biała śmierć, ale żeby nie brzmiała tak strasznie, dodam to przy akompaniamencie dźwięku wróżkowego pyłu. No i to było w zasadzie wszystko, to jest już jakby gotowe. Ja sobie to na przykład smaruję na kanapki, no bo to... Ja na to mówię sałatka, ale to ma bardziej konsystencję takiej pasty. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko spróbowanie tego, co tutaj właśnie zrobiłem. Pyszne. Tak to się kończy. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało <laughs> zadawajcie w opisie. Mam nadzieję, że wideo Wam się podobało, że Was zainspirowałem do czegoś. No i widzimy się w kolejnym odcinku, także dzięki bardzo za oglądanie i trzymajcie się. Na razie. Cześć!